Mało kto wie, że właśnie w tych budynkach po pierwszej wojnie światowej funkcjonowała największa fabryka samolotów w Polsce. Dzisiaj właśnie w tym miejscu możemy oglądać te samoloty w wersji miniaturowej.
Tutaj powstała pierwsza fabryka Plage Laśkiewicz. Różne rzeczy tutaj robiono. Robiono i kotły warzelniane, i kotły do, gorzel, do gorzelni, i robiono też karoserię samolo- samochodów, przepraszam, i autobusów. No ale słynie z tego, że tutaj powstała pierwsza w Polsce fabryka samolotów i w dwudziestym pierwszym roku, dwudziestego czerwca, wzbił się pierwszy samolot wyprodukowany w Polsce, w tym miejscu, choć na włoskiej licencji, Ansaldo Balilla, a później nastąpiła cała seria samolotów i na licencji francuskiej, jak Potez, widzimy go tutaj na ekspozycji, a później polskie konstrukcje i tutaj szczególny szacun dla czasów, dla ludzi, którzy tu pracowali, dla konstruktora Jerzego Rudlickiego, który opracował samolot nazwany od jego nazwiska skrótem R. W trzydziestym piątym roku ta fabryka została znacjonalizowana, to jest osobny temat, w jaki sposób to się odbyło, niezbyt elegancko, no ale fakt faktem, że do trzydziestego piątego roku to był, do trzydziestego dziewiątego roku, od trzydziestego piątego to był największy zakład Lublina. Proszę sobie wyobrazić, że tutaj pracowało przed wojną, do wojny tysiąc dwieście pracowników. Nic dziwnego też, że pierwsze bombardowania dotknęły właśnie przedpole i, i, i fabryki. I tak się zakończyła produkcja lotnicza w tym miejscu. Trzeba mieć wielki podziw i szacun dla ludzi, którzy potrafili w tamtych czasach, kiedy de facto lotnictwo raczkowało i w Ameryce, i we Francji, we Włoszech, potrafili stworzyć w Lublinie, bez wielkich przecież tradycji, no bo skąd, coś na e, kształt samolotów. I oczywiście e, problemy były i z silnikami, i z konstrukcjami. Przecież te konstrukcje to były wszystko na etapie eksperymentów. Wydaliśmy też jako fundacja książkę, żeby nie powiedzieć książki, Tutaj na budynku obok jest zamontowane tablice pamiątkowe upamiętniające ten czas jako fabrykę i również jako Holokaust. A oczywiście to nie jest muzeum nawet przez małe litery M i na tym i, i, i czujemy pokorę, choć w, w lubelskich domach, w lubelskiej historii miasta ta fabryka, wspomnienie rodzinne są zakorzenione, jak chociażby dziadek prezesa.
To co to są za samoloty tutaj koło nas?
No i, ma, i mamy na, na dole Ansaldo Balilla, pierwszy samolot, na którym latali w, w, w czasie wojny w dwudziestym roku i Polacy, i Rosjanie. Później następnym samolotem jest samolot na licencji francuskiej, to jest Potez, Potez piętnaście. Drugim samolotem jest przedwojennym jeszcze jest R trzynaście, to jest właśnie ten Rudlickiego sztandarowy, jeszcze z czasów fabryki Plage Laśkiewicz. No i rewolucja w, w cudzysłowie nastąpiła, a na pewno własnościowa w trzydziestym piątym roku i zaczęła się era lubelskiej wytwórni samolotów. I tu jest, mamy samolot Mewa, który jest tym tego przykładem. Robili to koledzy modelarze z, z Poznania, ale i, i tutaj z Lublina. Wielki szacun dla nich ze względu na wykonanie, szczegółowość. Niewiele osób by potrafiło, ja też, zrobić takie, takie modele.
Ta ścianka, mówiąc językiem współczesnym, z jednej strony zawiera ikonografię, zdjęcia pokazujące modele produkowane najpierw w zakładach mechanicznych, mechanicznych Plaga Laśkiewicz, a później w Lubelskiej Wytwórni Samolotów. Pokazuje też historię i tradycję lubelskiego lotnictwa, włączywszy to, w to Świdnik oczywiście, jako kontynuacja tradycji, tradycji tych dwóch zakładów i Lubelskiej Wytwórni Samolotów przede wszystkim. Pokazuje też, i co jest dla mnie bardzo szczególne, bo jest to pamiątka, moja pamiątka rodzinna. Dziadzio pracował, począwszy od zakładów mechanicznych, poprzez Lubelską Wytwórnię Samolotów właśnie tutaj. To zdjęcie jest o tyle ciekawe, że pokazuje załogę na tle setnego egzemplarza Poteza piętnastego.
A moja osobista historia to jest jeszcze taka, że wśród niewielu kobiet, bo bodajże ośmiu czy dziewięciu, jest także zdjęcie mojej babci. Dziadkowie są tutaj razem. Pomimo że babcia nie pracowała w fabryce. Mamy też obraz smutny z początku drugiej wojny światowej, gdzie we wrześniu, w październiku był tu obóz przejściowy dla jeńców, dla żołnierzy polskich. Część z tych zdjęć pochodzi z mojego zbioru, z mojej kolekcji Lublinianów. Podobnie jak widzimy tutaj panoramę, panoramę pola lotniczego, bo to nigdy nie nazywało się lotnisko, tylko zawsze pole lotnicze. Zresztą później Niemcy przejęli tę, to nazewnictwo w czasie drugiej wojny, nazywając to Flugplatzem. Dla mnie jest oczywiste, myślę, że ta, ta pamięć historyczna w dobrym tego słowa znaczeniu to jest podstawa naszej tożsamości i patriotyzmu, o którym tak wiele mówimy w różnych odcieniach, a ten jest rzeczywiście warty zachowania, podkreślenia, bo mieliśmy i mamy czym się pochwalić ze względu na, czy z uwagi na myśl techniczną, która tutaj była realizowana, na przedsiębiorczość właścicieli. To wszystko powinno pozostać w pamięci i Lublin na mapie Polski, czy też może trochę, trochę na mapie Europy także, powinien być widoczny jako ten ośrodek, który, w którym rozpoczęło się lotnictwo w Polsce po, po pierwszej wojnie światowej.